Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy mam okazję, by gościć na ekranach Państwa urządzeń. Samolot bombowy, a już zwłaszcza bombowiec strategiczny, to w dzisiejszych czasach rzadki widok na niebie. Z maszyn tej klasy korzystają de facto tylko trzy państwa, wśród których można wymienić Stany Zjednoczone, Rosję i Chiny. Jednakże tradycyjnie już największe zainteresowanie światowej opinii publicznej budzi flota amerykańskich bombowców strategicznych, która stała się dość istotnym elementem projekcji amerykańskiej potęgi lotniczej na różnych, nazwijmy to, frontach. Nieodmiennie jednym z najważniejszych obszarów dla działań prowadzonych przez Amerykanów pozostaje Pacyfik, na którym ostatnimi czasy zaczęły na większą skalę niż do tej pory pojawiać się amerykańskie bombowce strategiczne. Dotychczas bardzo często do prowadzenia operacji patrolowych, a także swego rodzaju projekcji siły w tym regionie kierowano samoloty B-52, które są doskonale znane wszystkim miłośnikom lotnictwa, jednakże ostatnimi czasy coraz częściej nad wodami Pacyfiku w realizacji różnorodnych operacji wykorzystywane są inne amerykańskie bombowce strategiczne. Mowa oczywiście o samolotach bombowych B-2 Spirit. Samolot B-2 Spirit pojawił się na arenie stosunkowo niedawno, jeśli weźmiemy pod uwagę wiek znacznej części maszyn wykorzystywanych przez amerykańskie siły powietrzne. Program rozwoju samolotów B-2 rozpoczął się na początku lat 80. Pierwsze prezentacje samolotu miały miejsce pod koniec listopada 1988 roku, a pierwszy lot w lipcu 1989 roku. Samolot wykonał wówczas przelot pomiędzy Palmdale a bazą Edwards. Zakończenie zimnej wojny nie wpłynęło pozytywnie na rozwój całego programu, ale mimo wszystko amerykańskie władze zdecydowały się na doprowadzenie go do końca. Pomimo pozornie dużych potrzeb i planów zastąpienia części starszych bombowców strategicznych, takich jak B-52 czy B-1, nowszymi maszynami, Amerykańskie władze były zmuszone do mocnego przewartościowania swoich poglądów, natomiast początkowo to zamówienie, które opiewało na 130 samolotów B-2, zostało później zmniejszone. Ostatecznie liczba została ograniczona do 75, ale produkcja nowych kadłubów została zakończona w styczniu 1991 roku, gdy ówczesny prezydent Bush senior poinformował podczas konferencji prasowej, że pieniądze amerykańskiego podatnika będą wydatkowane w bardziej racjonalny sposób. Biedaczysko nie mogło wiedzieć, że już niebawem pojawi się nowy, koszmarnie drogi program zbrojeniowy, o tym jednak przy innej okazji. Szybko okazało się, że koszt dostarczenia nawet 75 samolotów B-2 będzie bardzo duży, w związku z czym Amerykanie zdecydowali się dalej ograniczać zamówienie na te samoloty i ostatecznie po wielu przepychankach stanęło na tym, że do służby wprowadzono tylko 21 samolotów tego typu. Amerykanie zostali trochę przygnieceni kosztami eksploatacji i budowy, które według różnych źródeł to tylko 2,2 miliarda dolarów za jeden samolot, z czego znaczną część pochłaniają koszty produkcji właśnie. Tutaj kosztowne jest m.in. zastosowanie na dużą skalę kewlaru, także specjalistycznego lakieru, który pochłania fale radarowe. Jednocześnie samolot musi mieć system fly-by-wire, który też jest dosyć drogi. Nie można również zapominać, że cztery silniki dwuprzepływowe General Electric F-118 GE100 również kosztują i palą całkiem sporo. Natomiast sama maszyna oferuje wiele cennych możliwości. Pierwszą z nich jest utrudniona wykrywalność dla radarów, co pozwala na przeprowadzenie skrytego ataku z wykorzystaniem bardzo szerokiego arsenału uzbrojenia, na który składają się m.in. bomby jądrowe i konwencjonalne o łącznej masie 18 144 kg, a także różnorodne uzbrojenie specjalistyczne. Niestety samolot ma też wady. Ze względu na fakt, iż B-2 Spirit jest samolotem dużym i niezbyt zwrotnym, Amerykanie doszli do wniosku, że maszyny tej klasy będą wykorzystywane do prowadzenia operacji tylko w warunkach nocnych. Między innymi z tego względu początkowo wielu krytyków tej maszyny wychodziło z założenia, że prowadzenie operacji bojowych z wykorzystaniem samolotów B-2 jest bardzo problematyczne, a sam samolot ma ograniczone możliwości i nie jest wart swej ceny. Ponadto nie możemy zapominać, że zestrzelenie czy choćby poważne uszkodzenie samolotu B-2 przez dowolną maszynę nieprzyjaciela byłoby poważnym ciosem wizerunkowym dla Stanów Zjednoczonych. Natomiast B-2 Posiada również bardzo wiele atutów, na przykład globalny zasięg, który sprawia, że podczas trwającego 30 godzin lotu operacyjnego po starcie z lotniska na terenie Stanów Zjednoczonych, dzięki pobieraniu paliwa w locie, B-2 może przeprowadzić atak na dowolny cel na całej kuli ziemskiej. Tymczasem pierwsze B-2 Spirit zaczęły trafiać do jednostek liniowych. Pierwszą jednostką, która korzystała z nowych bombowców i w zasadzie jedyną jednostką, która korzysta z tych bombowców, jest 509 skrzydło bombowe stacjonujące na terenie bazy Whiteman w stanie Missouri. Nowy bombowiec trafił do lotników tego skrzydła 17 grudnia 1993 roku i od tego momentu rozpoczęło się jego wykorzystanie operacyjne. Natomiast pierwszą taką operacją bojową, podczas której amerykańskie bombowce B-2 wykonywały loty bojowe, była operacja Allied Force, w trakcie której maszyny tej klasy prowadziły naloty na różnorodne cele na terenie całej Jugosławii, skupiając się jednak głównie na Belgradzie. Następnie bombowce B-2 latały podczas walk nad Afganistanem i Irakiem. Już wówczas samoloty startujące z bazy Whiteman po dokonaniu zrzutu bomb kierowały się do bazy Diego Garcia, położonej na Oceanie Indyjskim. Tam następowała wymiana załogi i uzupełnienie paliwa, po czym bombowiec wykonywał kolejne uderzenie na terenie Afganistanu, po wykonaniu którego powracał do Stanów Zjednoczonych. W trakcie działań miał miejsce jeden z najdłuższych lotów bojowych w historii, który trwał dokładnie 24 godziny. W późniejszych latach bombowce B-2 Spirit pojawiły się także nad Libią oraz podczas walk z państwem islamskim. Od kilku lat coraz więcej mówi się o planowanym wycofaniu samolotów B-2 ze służby. Tutaj kluczowe znaczenie mają olbrzymie koszty budowy samolotu, a także eksploatacji. Początkowo mówiło się o tym, że bombowce B-2 będą latały co najmniej do 2058 roku. Później zaczęto mówić o wycofaniu floty tych maszyn około 2032 roku. Jednocześnie bombowce B-2 zaczęto kierować do różnorodnych działań, głównie na terenie Jemenu, tym razem przeciwko rebeliantom Huti, którzy właśnie tam stworzyli sobie bardzo silne zaplecze. W ramach działań prowadzonych przez wiele miesięcy przeciwko Huti, Amerykanie zaangażowali tam swoje bombowce strategiczne B-2, które były używane m.in. do bombardowania składów broni w rejonie Sany oraz twierdzy Saada na terenie Jemenu. Warto podkreślić, że wykorzystanie samolotów B-2 w tym charakterze może stanowić spore zaskoczenie, ponieważ olbrzymie koszty jednej godziny lotu dochodzące do 122 tysięcy dolarów amerykańskich sprawiają, że użycie tych samolotów powinno być zawsze obwarowane dość dużymi ograniczeniami i powinny te samoloty być używane tylko na naprawdę ważnych kierunkach strategicznych. W tych warunkach Amerykanie ze względu przede wszystkim na olbrzymie koszty są w stanie utrzymać w stanie lotnym jednocześnie nie więcej niż 8 samolotów B-2, ponieważ utrzymanie całej floty liczącej około 20 samolotów jest dla nich po prostu nieopłacalne finansowo. Natomiast wiele wskazuje na to, że w ostatnich tygodniach wzrósł nie tylko poziom gotowości bojowej samolotów B-2A, ale także, że Amerykanie przygotowują się do przeprowadzenia albo zmasowanych ataków na Huti, albo do przeprowadzenia jakiejś nowej operacji w rejonie Azji. Skąd o tym wiemy? Otóż po raz kolejny coś zaczyna się dziać na terenie bazy Diego Garcia. No dobrze, ale mówimy już o tej bazie po raz kolejny w naszym dzisiejszym spotkaniu. O co chodzi z tą bazą? Baza ta znajduje się dokładnie na terenie archipelagu Chagos, który stanowi część brytyjskiego terytorium Oceanu Indyjskiego. Atol Diego Garcia został wydzierżawiony Amerykanom na 50 lat na początku 1966 roku przez Brytyjczyków, a krótko potem cały archipelag został oczyszczony z dotychczasowych mieszkańców, którzy zostali przesiedleni na Mauritius i Seszele. I o ile w ostatnich latach umożliwiono powrót części z nich na teren archipelagu, o tyle na terenie atolu Diego Garcia nadal istnieje baza wojskowa o kluczowym znaczeniu nie tylko dla sił brytyjskich, ale także dla wojsk amerykańskich i tam mieszkańcom powracać nie wolno. I właśnie na terenie wspomnianej bazy w ostatnich dniach pojawił się nie jeden, nie dwa, nie trzy, ale dokładnie 7 samolotów B-2A Spirit. Oczywiście amerykańskie bombowce nie przybyły na ten atol samotnie, wprost przeciwnie, towarzyszy im całe zaplecze i wraz z tymi bombowcami na wyspie pojawiły się także co najmniej 3 samoloty transportowe C-17 oraz 10 latających cystern, które zostały rozlokowane na terenie Diego Garcia w ciągu 48 godzin między 23 a 25 marca. Rozmieszczenie tak dużych sił na terenie Oceanu Indyjskiego jest traktowane przez wielu analityków jako wstęp do rozpoczęcia bardziej aktywnych działań amerykańskich sił powietrznych, które będą zwalczać cele na terenie Jemenu, chociaż pojawiają się głosy, zgodnie z którymi może dojść nawet do uderzenia na Iran. Przy czym wszystko wskazuje na to, że działania z wykorzystaniem bombowców strategicznych B-2 będą prowadzone raczej przeciwko Jemenowi, gdyż od pewnego czasu Amerykanie intensyfikują działania przeciwko bojownikom Huti. Już w październiku zeszłego roku, czyli 2024, samoloty B-2 zostały skierowane do prowadzenia operacji bojowych przeciwko rebeliantom, natomiast wówczas było to po prostu bombardowanie systemu bunkrów znajdujących się w pobliżu Sany. Zdaniem amerykańskiego wywiadu wspomniane bunkry były wykorzystywane w charakterze magazynów uzbrojenia i amunicji.
Ówczesny amerykański sekretarz obrony Lloyd Austin określił działania prowadzone wówczas przez samoloty B-2 Spirit jako unikalną demonstrację zdolności Stanów Zjednoczonych do atakowania obiektów, które nasi przeciwnicy uważają za znajdujące się poza zasięgiem ze względu na to, że znajdują się głęboko pod ziemią lub dlatego, że są silnie ufortyfikowane. Wcześniej działania przeciwko celom wykorzystywanym przez Huti prowadziły załogi myśliwców pokładowych F-18. Amerykanie używali też pocisków Tomahawk wystrzeliwanych przez okręty marynarki wojennej, jednakże właśnie B-2 okazał się najbardziej efektywnym środkiem do prowadzenia uderzeń na siły rebeliantów z koalicji Ansarullah, z którymi wcześniej walczyły m.in. siły koalicji kierowanej przez Arabię Saudyjską. Saudyjczycy, którzy prowadzili działania bojowe przeciwko rebeliantom Huti i nie tylko od 2015 roku, nie zdołali jednak zneutralizować obiektów znajdujących się głęboko pod ziemią i na terenie dobrze zabezpieczonych fortyfikacji. Pomimo wielokrotnych prób ich namierzenia i zniszczenia, te obiekty przetrwały. Użycie samolotów B-2 stanowi więc kulminację działań prowadzonych mniej więcej od dekady przeciwko rebeliantom działającym na terenie Jemenu, którzy są zwalczani z wykorzystaniem zachodniego uzbrojenia przez państwa współpracujące bardzo blisko z szeroko rozumianym kolektywnym Zachodem. Problem polega na tym, że wykorzystanie owej zachodniej broni do niszczenia jemeńskich magazynów uzbrojenia nie przynosiło jak do tej pory wymiernych rezultatów, a to wyposażenie koalicji Ansarullah jest bardzo różnorodne i obejmuje m.in. radzieckie Skudy dostarczone do Jemenu jeszcze w latach 80., ale także zakupione na początku XXI wieku pociski balistyczne z Korei Północnej, czyli Hwasongi 5 i Hwasongi 6. I to właśnie do zniszczenia tych pocisków mają zostać wykorzystane samoloty B-2, które będą prowadziły operacje bojowe nad Jemenem. Samoloty te, jak już wspomniałem, mogą przenosić 18 tysięcy kilogramów bomb na naprawdę dużym dystansie od bazy w Missouri do Guam. Podczas działań prowadzonych przeciwko Jemenowi podstawowym wyposażeniem amerykańskich bombowców strategicznych B-2, zdaniem wielu analityków, mają być bomby GBU-57, które przeznaczone są zazwyczaj do niszczenia celów podziemnych. Same bomby charakteryzowane są jako ciężkie bomby penetrujące, przeznaczone do niszczenia bunkrów oraz innych obiektów silnie umocnionych, ale nadają się też do niszczenia celów podziemnych. Bomby GBU-57 ważą 13 600 kg jedna i w amerykańskim arsenale zastąpiły starsze bomby penetrujące GBU-28.
Opracowanie nowej bomby penetrującej było spowodowane m.in. doświadczeniami z działań prowadzonych na terenie Iraku w 2003 roku. W 2011 roku z kolei miały miejsce pierwsze dostawy nowych bomb GBU-57, które zostały wówczas przetestowane właśnie z wykorzystaniem samolotów bombowych B-2. W 2012 roku Pentagon przekazał 82 miliony dolarów na dalszy rozwój i dopracowanie bomb, które rok później zostały poddane kolejnym testom. No i bomby GBU-57 zostały wówczas ocenione bardzo wysoko. Natomiast bomby tego rodzaju miały być wykorzystane do prowadzenia operacji bojowych na terenie Jemenu już w październiku 2024 roku, jednakże nie zostało to do końca potwierdzone przez niezależne źródła. Wiadomo natomiast, że cała ta zadyma, która ma obecnie miejsce propos Jemenu, jest elementem szerszej strategii. Działania podejmowane przez Zachód na terenie Jemenu są bezpośrednio związane z tym, jak rozwinęła się sytuacja na terenie Syrii, gdzie pod koniec 2024 roku doszło do obalenia rządu Bashara al-Assada, który blisko współpracował m.in. z Hezbollahem. Po likwidacji rządu al-Assada, którego miejsce zajęły bardziej radykalne ugrupowania, największym problemem na Bliskim Wschodzie, czy największym ugrupowaniem arabskim, na które nie ma wpływu rząd Stanów Zjednoczonych, pozostaje właśnie koalicja Ansurullah, która teraz ma stać się celem zmasowanych ataków sił amerykańskich, no i zostać prawdopodobnie na tyle osłabiona, by Saudyjczycy mogli sobie z nią poradzić i w ten sposób ograniczyć wpływy Iranu w tym regionie. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów, za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.